Ale syf.
Jak po włamaniu.
Trzymaj palec na spuście.
Oprawco!
Siedź na dupie i nie drzyj mordy. Muszę pomyśleć.
Stać mnie na oczy. Jeden telefon, a zjawi się chory z pieniędzmi. Jeden telefon!
Pół salonu zdemolowany.
Ile jeszcze chcesz mnie tu trzymać? Cyrkonie mi poodpadały z paznokci! Ludzie z wytwórni już mnie szukają. Każdego dnia tracę miliony.
Gdzie jest Lina Malina?
Ja jestem Lina Malina, księżniczka dogtown. Wyciągnij mnie stąd, a może dam ci się zaprosić na kolację.
To twój szczęśliwy dzień.
No już, bolec! Nie gap mi się na cycki, tylko daj w łeb temu fagasowi i wieź mnie do domu.
Zamknij się, głąbie!
Ten typ w kabinie to Tul. Mój kumpel i wspólnik. A mnie się wydawało, że my mamy pojebany układ. Chodźmy na górę, zanim on się rozkręci. Wszystko ci wyjaśnię.
O tak. Już czuję, że to będzie dobre.
Boże święty.
Powinnam zaczynać nagranie do kurwy nędzy! Rozdupczysz mi zasięgi! Pilnuj się, frajerze. Ekipa już mnie szuka. Odbiją mnie z tej pieprzonej dziury. Wypuścisz mnie wreszcie, czy przyszedłeś sobie zwalić?
Tul jest fanem Liny od dawna. Śledzi na bieżąco wszystkie jej nagrania. Parę dni temu mieliśmy skok napięcia w sieci, kiedy był podłączony do projektora. Wiesz, jak to jest w Dogtown. Kopnęło go po synapsach i Braindance wkręcił się trochę za mocno. Usrało mu się, że rzeczywiście jest Liną. No i odtąd zachowuje się jak ona. Skoro już wlazłeś na ten pierdolnik, to może miałbym dla ciebie małą robótkę.
Co to za osóbka, ta cała Lina?
Kręci braindance'y. Akcyjny content w landrynkowym opakowaniu. Wozi się z gangiem, pieprzy z D J-ami, ćpie designerskie dragi i pruje z automatu po karoserii drogich aut.
Twój kumpel pilnie potrzebuje lekarza. Rozumiem, że chcesz zorganizować dla niego pomoc.
Te, nie ma potrzeby. Tul niedługo wróci do normy. Co do ciebie, dobrze zapłacę, jeśli załatwisz dla mnie jeden drobiazg na mieście. Chodzi o to, żeby skapitalizować obecny stan rzeczy, kumasz?
Nie.
Sklep ledwo ciągnie, nasze nagrania się nie sprzedają. Masz pojęcie, ile płacimy za wynajem? Ta pieprzona głowa wygląda zajebiście i ściąga wzrok. No, ale nie czarujmy się. W Dogtown nie ma ludzi z pieniędzmi.
Mój czas kosztuje. Biorę poważne zlecenia i kasuję poważne stawki.
Od razu widać, że jesteś ostrzelany. Właśnie kogoś takiego szukam. W grę może wchodzić mierzenie się na kutasy z gangusami.
Twój kumpel stracił kontakt z rzeczywistością, a ty chcesz na tym zarabiać?
Pff, błagam. Czy ja u ciebie zamawiałem szkolenie z etyki w biznesie? Nie dramatyzuj. Ja muszę zostać z Tulem. Pilnować, żeby mi się tu nie zabił albo czegoś nie porozwalał. Ty pojedź po Linę i ściągnij ją tutaj na nagranie. Zrobimy kolab pod tytułem Lina spotyka sobowtóra.
Mhm.
Lina dostanie content na odcinek, a sklep promocję u jej followersów. Win-win.
Nie boisz się, że Tulowi już tak zostanie?
Spokojnie, nic mu nie będzie. Ludziom czasami odpierdala po braindance'ie. Nie takie rzeczy widziałem. Bardziej boję się trepów Hansena, którzy się zjawią po czynsz. Bo na razie zarabiamy jak kurwa z zapaleniem pęcherza.
Lina może nas olać. W końcu jest gwiazdą, musi dostawać dużo takich propozycji. Pewnie ma forsy jak Beduin piachu.
Nie, wcale nie. Pozuje na wielką gwiazdę, bo to się sprzedaje. W rzeczywistości wciąż czeka na swoją wielką szansę.
Dobra, sprowadzę tu Linę. Potrzebuję tylko jej adresu.
Wysyłam. Jak nagranie wypadnie fajnie, odpalę ci coś ekstra.
To kuloodporny plan. Co może się nie udać? Co to za osóbka, ta cała Lina?
Kręci braindance'y.
Temu biedakowi trzeba pomóc, a nie filmować go jak małpę w zoo.
Akcyjny content w landrynkowym opakowaniu. Wozi się z gangiem, pieprzy z D J-ami, ćpie designerskie dragi i
Jak byś się do tego zabrał?
Odezwij się może do Reapera.
pruje z automatu po karoserii drogich aut.
Albo do kogoś, kto zna się na braindance'ach.
Mhm.
Nie, no jasne, mną się nie przejmuj.
Nie boisz się, że Tulowi już tak zostanie?
Spokojnie, nic mu nie będzie. Ludziom czasami odpierdala po braindance'ie. Nie takie rzeczy widziałem. Bardziej boję się trepów Hansena, które się zjawią po czynsz. Bo na razie zarabiamy jak kurwa z zapalenia pęcherza.
Wypuścisz mnie wreszcie, czy przyszedłeś sobie zwalić?
Klucza nie mam.
No to zasuwaj po niego, peonie!
O, ciekawe.
Hej Lina, śledzę twoją karierę od samego początku, od tych wariackich, amatorskich braindance'ów z bikerami z Badlandów. Mam za sobą trudny okres, życie mocno dało mi się we znaki, tylko w twojej skórze mogę odpocząć. Dzięki za świetny content. Wiem, że wkładasz w te nagrania całe serducho, oddany fan Edgar Tool. <laughs> Urocze. Teraz żałuję, że wyrzucałem listy od fanów.
Napisane odręcznie i od serca. To chyba było dla niego ważne. Edgar, ty tak na serio? Po co ten cyrk?
Jaki kurwa Edgar? Naćpałeś się?
O, może trzeba nim mocniej wstrząsnąć. Wrócimy do tego.
Nie obczajaj mnie, tylko mów.
Jezu Chryste! What is this? Flankę brać, flankę! Tak jest, flankuję! Zaraz pierdolę!
Sa pa bon menm menm menm!
Mesye, mete gason sou nou.
Co jest z tobą?
Ty, no zobacz. Co to w ogóle ma być?
Nie wiem, jakieś bazgroły.
Rozgrą.
Albo statek kosmiczny, albo meteoryt. Ty to jednak jesteś dzieciak.
Wiesz, wymuszyłem sobie pokój i robię braindance'y.
Ej! Ja miałam być dzisiaj bargestem. Ty wczoraj byłeś.
Wolniej trochę.
Uważaj! Weź ich stąd wymieć, bo nam księżniczkę ukradną.
Najpierw do nich zagadam. Może to kumple Liny.
Znudziło ci się oddychanie prostym nosem? Szoruj stąd.
Fajna chałupa. Kto tu mieszka?
Chuj ci do tego. W tył zwrot i naprzód marsz, kolego.
Obstawiłem bańkę na loterii ciał. I wiecie co? Brakuje waszej czwórki do szczęśliwego numerka.
Masz prze... Masz przesrane! Jest mój!
Ce. Nie ma jej. Zaczekamy.
No, nawet mi się tu podoba.
Jeśli Lina nakryje mnie na włamaniu, trudno ją będzie urobić. Lepiej poczekać na nią na zewnątrz.
Kurwa! Tego jeszcze brakowało, żeby się te głąby powystrzelały. W połowie sezonu!
Aha, Lina idzie.
Żebym przynajmniej złapała to na nagraniu.
Zgrywaj ważniaka. Sypnij jakimś grypsem z branży.
Błagam cię, nie sufleruj mi.
Jasna cholera. Widziałeś, co tu się stało?
Już tak leżeli, jak przyszedłem. Musieli znaleźć się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie. Przykro mi, jeśli ich znałaś.
Jezu, ale chryja. Muszę zadzwonić do Melanie. Niech otworzy nabór. No nic, chcesz autograf?
Jestem headhunterem wytwórni B D Syndicate. Masz cholerne szczęście. Chcemy zaproponować ci angaż. Na początek zrobimy pilot nowej serii. Jeśli chwyci i będziesz mieć fajną chemię ze współgwiazdą, lecimy z produkcją.
Eee, typie, zwolnij! Może jestem łatwa, ale nie jestem tania i zawsze kasuję zaliczkę.
Słyszałaś o projekcie Pasja?
Pewnie. Głośna premiera, multum kontrowersji, miliony sprzedanych kopii.
Pracowałem z producentką, Rachel. Nie od dziś siedzę w tej branży.
Wiedziałam, że kojarzę twoją buźkę. To ty go przybiłeś! Dobra, sorry, tylko cię sprawdzałam. Nie wyobrażasz sobie, ile dostaję lipnych propozycji.
Rozumiem, że mamy umowę.
Jasne. Przyniosłeś scenariusz?
To ma być improwizacja. Zagrasz na wyczucie. Wysyłam ci adres, spotykamy się wieczorem na miejscu. Shank, producent, będzie tam na ciebie czekał.
Dobra, to ja lecę do domu, ogarnę się i zrobię pazurki. Papatki!
Niewidzialna ręka rynku. Wyjmujesz mu z kieszeni i spierdalasz.
A jak mnie dogonią?
Na stadionie. Przestań.
Im szybciej się nachapiemy, tym szybciej stąd wypierdolimy. Nosisz mój faceplate! I nawet buty po mnie zgapiłaś! Bezwstydna lafirynda! Ale spokojnie, mój były. Ja tego tak nie zostawię! Mój wizerunek jest chroniony prawnie! Do usranej śmierci się nie wypłacisz!
Twój wizerunek z paślaku? Twój?
Torebusia, laczki, oksy, wszystko robione na zamówienie! Lina Malina, znak towaru zastrzeżony, pieprzona imitatorko!
Słuchaj, to wszystko jest bardzo dziwne. Co ja mam tu właściwie grać?
Panowie i panie, reżyser na planie. Zaraz to ogarnę.
O, super, że jesteś.
Wysyłam ci kwestię. Po prostu przeczytaj na głos.
W porządku, mamy. Hej Lina, śledzę twoją karierę od samego początku, od tych wariackich, amatorskich braindance'ów z bikerami z Badlandów. Mam za sobą trudny okres. Życie mocno dało mi się we znaki. Tylko w twojej skórze mogę odpocząć. Dzięki za świetny content. Wiem, że wkładasz w te nagrania całe serducho. Oddany fan Edgar Tool.
Hej! Wyglądasz całkiem jak Lina Malina.
Bo jestem Lina Malina!
Słuchaj, wiem, że w życiu różnie bywa i czasem najłatwiej uciec w jakąś komfortową iluzję. Ale musisz otrząsnąć się z tych urojeń. Dla własnego dobra.
Kurwa, czy to ma być jakiś żart?
Zrywamy z formularnymi konwencjami narracji. To art house, studium labiryntu ludzkiej duszy.
Co za amatorszczyzna! Spierdalam stąd!
Shang, nie sprzedawaj jej więcej braindance'ów.
E, dzięki za pomoc. Zaraz się rozliczymy.
Kurwa, Shang. Co ja mam na sobie?
E, cześć, Tul.
Głupio mi to przyznać, ale czasami naprawdę udaje ci się zrobić coś z głową.
Fajnie, że jesteś z nami znowu.
Co znaczy, kurwa, z powrotem?
Bujaj się, Johnny.
Później ci wyjaśnię. Nie będziemy prać brudów przy ludziach.